Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Witamy Was z Parmy. Dotarliśmy tu szybciutko pociągiem w niespełna dwie godziny z Wybrzeża Liguryjskiego, z La Spezii dokładnie. Pożegnaliśmy się z Cinque Terre, no i włoskim pociągiem dojechaliśmy ekspresowo właśnie do Parmy.
Włoskie pociągi szybko jeżdżą, no więc jesteśmy.
I nawet bez opóźnień, co, co ciekawe.
Właśnie, to zastanawiające, bo naszej wycieczce do Rzymu spodziewaliśmy się tutaj czegoś innego, ale <laughs>
Większych opóźnień, a na razie jest bez, bez pudła, można powiedzieć. No i Parma przed nami. Czego się spodziewamy po tym miasteczku w Emilii Romanii?
ja się spodziewam pysznego jedzenia, szynki parmeńskiej, Parmigiano Reggiano.
No dokładnie, tak.
<laughs>
To samo, to samo mi przychodzi do głowy od razu, chociaż oczywiście nie pominiemy żadnych e, znamienitych tutaj obiektów historycznych, architektonicznych, no ale przede wszystkim nastawiamy się tutaj na pyszne jedzonko, myślę też na dobre wino. Ty po drodze czytałaś, że Lambrusco.
Że Lambrusco, tak, to jest takie musujące, zazwyczaj czerwone, wytrawne wino. No, ciekawe jak tutaj będzie na miejscu smakowało w jego ojczyźnie.
No tak, znamy Lambrusco, piliśmy też w Polsce nieraz jako takie orzeźwiające, musujące wino, nawet pamiętam w jednego Sylwestra e, zastąpiło nam szampana Lambrusco właśnie, ale historii tego wina nie znaliśmy, ja nawet nie wiedziałem w ogóle, muszę się przyznać, że jest z Emilii Romanii, no a teraz już to wiemy, więc pewnie jakaś degustacja wina też będzie grana.
Mhm.
No pokażemy Wam wszystko, co dobrego uda nam się tu zjeść, no i co pięknego zobaczymy. A teraz zapraszamy Was już do subskrybowania naszego kanału. Jeśli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie dzwoneczek, no to wtedy nie stracicie żadnego z odcinków na naszym kanale i będziecie zawsze na bieżąco.
Zaglądajcie do nas na Facebooka, na Instagrama i na TikToka, to będziecie widzieli na bieżąco, co pysznego jemy i co pięknego oglądamy.
To co, lecimy zrzucić te bagaże i szukamy czegoś do jedzenia, co?
I coś zjeść. <laughs> Jakbyście byli kiedyś we Włoszech w sierpniu, no to uważajcie, bo piętnastego sierpnia w zasadzie wszystko jest zamknięte, Włosi jadą na wakacje, no i wszyscy nas tak straszyli, że wszystko będzie zamknięte, nic nie znajdziecie, no i jakby do tej pory nie mieliśmy z tym żadnego problemu, wszystko było pootwierane, bez problemu sklepy i wszystko, aż nastał ten piętnastego sierpnia, dziś jest szesnasty, jesteśmy w Parmie, właśnie szukaliśmy czegoś do zjedzenia, no i mieliśmy problem, bo każda kolejna miejscówka, którą mieliśmy oznaczoną na mapie, chiusa per ferie, to znaczy zamknięte na wakacje, wszyscy wyjechali na wybrzeże, nie ma, miasto jest opustoszałe, naprawdę aż się zdziwiliśmy. Dlaczego nie ma ludzi w mieście w ogóle? Parma no, no nie jest jakaś super turystyczna, no ale jednak spodziewaliśmy się, że będzie ich trochę więcej. No ale znaleźliśmy, zobaczcie jakie cuda.
No oczywiście z szynką parmeńską, no bo jakże inaczej. I z parmezanem, bo jesteśmy w Parmie oczywiście. Druga jest z mozzarellą di bufala, znaleźliśmy miejscówkę numero uno, polecana pizza, pizzeria. Wygląda wspaniale to wszystko. Ja mam jeszcze o aperola z pomarańczką, przepiękny kolor, pasuje mi do paznokci. <laughs> Nic mi więcej do szczęścia nie trzeba niż właśnie taka pizza, no ale spróbuję, bo już tak pachnę, jestem tak głodna, że już nie mogę się powstrzymać. Mm. Bardzo chrupiąca. Szynka oczywiście cienko pokrojona. Mm. Skropione octem winnym, takim balsamico w zasadzie. Zaraz obok jest Modena, przecież wszystko, wszystko tutaj miejscowe produkty. Mm. Przepyszne, przepyszne. No, Włochy słyną z dobrych produktów, a to jest właśnie tego kwintesencja.
No i tak jak się spodziewaliśmy, Parma to nie tylko świetne jedzenie, nie tylko doskonałe produkty, no ale też niezwykłe perełki architektoniczne, również sakralne. No, przede wszystkim na uwagę zasługuje katedra przy placu, no jakże mogłoby być inaczej, Duomo, katedra w, właśnie w Parmie, która znana przede wszystkim z niesamowitych fresków Correggia, które ozdabiają wewnętrzną część kopuły, przedstawiając w niebowstąpienie Matki Boskiej. No, oprócz tego ciekawe baptysterium, zupełnie inne niż te, które widzieliśmy dotychczas podczas naszej włoskiej przygody w tym roku. Dużo więcej różowego kamienia, mniej orientalny w swojej budowie, w swoim charakterze. No, ale nie tylko katedra, jest tych budynków sakralnych tu znacznie więcej, chociażby za mną e, widzicie kościół e, świętego Jana Ewangelisty, e, w którym niektórzy twierdzą, że też znajdują się freski Correggia, ale to nie jest potwierdzona informacja. Pewne jest to, że są freski z piętnastego szesnastego wieku, które również zdobią e, jak jeden, jedną całość, jeden taki zwarty obraz, całą katedrę, cały kościół, przepraszam, od wewnątrz. No i również jest bardzo ciekawy, ciekawa świątynia, Bazylika Santa Maria della Steccata, czyli to jest właśnie Steccata, to znaczy ogrodzona. I tu ciekawa historia się z tym wiąże, ponieważ wewnątrz znajduje się obraz przedstawiający Jana Chrzciciela, no i pielgrzymi z różnych regionów, z różnych krajów przybywali tak licznie, żeby ten obraz zobaczyć, że został on ogrodzony, no i Steccata to właśnie znaczy ogrodzony i z tego względu właśnie tak nazwano ten kościół. Wewnątrz znajduje się chociażby też Matka Boska z Dzieciątkiem, fresk, który został dzisiaj umieszczony już na ołtarzu. No naprawdę też bardzo, bardzo piękny. Nie jest to tak znany w Parmie budynek jak katedra, ale myślę, że koniecznie musicie zboczyć w tę uliczkę i do niego zajrzeć, bo też malowniczo tworzy taką zwartą, piękną całość wewnątrz.
Jak w prawie każdym włoskim mieście można spotkać plac Giuseppe Garibaldiego, również w Parmie jest taki plac, my właśnie na nim jesteśmy i mimo że trwają, jest środek włoskich wakacji, w zasadzie miasto jest opustoszałe, no to tutaj aż tętni życiem, ludzie siedzą w kawiarniach, siedzą na ławkach, rozmawiają i po prostu czuć, że to miasto jednak <laughs> żyje. Ale kimże w ogóle był ten Giuseppe Garibaldi? Był to marynarz, żołnierz, walczył o zjednoczenie Włoch, głównie w Rzymie i na Sycylii się do tego przyczynił, co też głosi inskrypcja na jego pomniku. No i dlatego Włosi tak bardzo go szanują i uwielbiają, że stawiają mu pomniki i nazywają jego imieniem place. Za nim widzimy ratusz, przepiękna fasada żółta z jakimiś tajemniczymi zegarami słonecznymi, jeszcze tego nie rozszyfrowaliśmy, zaraz tam podejdziemy i się przyjrzymy dokładnie z bliska, co też tam jest. Dookoła tego placu stoją bardzo imponujące pałace kolorowe, pomarańczowy, żółty i ta cegła taka stonowana, kamienna, no to tutaj jest symbol tego miasta i wszędzie ona jest. Jest to naprawdę miejsce, które trzeba w Parmie odwiedzić i nie można go pominąć, bo to serce tego miasta.
Po całym dniu zwiedzania Parmy, i to tak upalnym dniu, bo dzisiaj w Parmie naprawdę trzydzieści pięć stopni, niemiłosiernie gorąco, zdecydowaliśmy się na lody, ale na lody w miejscu nie byle jakim. Tuż obok katedry znajduje się lodziarnia, cukiernia Banchini, która już sto osiemdziesiąt lat istnieje w tym miejscu. No i też, e, smak lodów, który wybrałem nieprzypadkowy, dlatego że to jest właśnie inspirowany, e, smak lodów inspirowany tortem Duchessy, stworzonym dla Marii Teresy, e, księżnej Parmy, e, już dawno temu. No i właśnie teraz taki tort Duchessy można w wielu miejscach w Parmie zjeść, no ale jak widać nie tylko tort, bo i lody właśnie zainspirowane tym smakiem. Właśnie tutaj kawałki tego, tego ciastka, ciasta czekoladowego również możecie dostrzec. No a z kolei Zocha, pokaż, ja tu pokażę, zdecydowała się na zabajone, też bardzo charakterystyczne, bardzo znane również w Emilii Romanii lody z winem Marsala, z dodatkiem.
Bardziej kremowe, oj, czuć to wino zdecydowanie. No, fantastyczne zwieńczenie dnia w taki upalny dzień. Ja myślę, że dalej jest przynajmniej trzydzieści dwa <laughs> stopnie, bo cały czas czuję pot na swoich plecach, no ale z takimi lodami przyjemniej znosić takie trudy zwiedzania. Kiedy szykowaliśmy się do naszego włoskiego wyjazdu, byliśmy niemal pewni, że codziennie na śniadanie będziemy jeść jakiegoś słodkiego rogalika z nadzieniem, do tego kawkę, no ale jakże można jeść jakiegoś tam rogalika z nadzieniem, kiedy tyle dobroci w Parmie nas zastało. No i musieliśmy, wiedzieliśmy już, kiedy przyjechaliśmy do Parmy, że musimy spróbować tych niesamowitych, pysznych produktów, które tu są. No i śniadanie to idealna okazja właśnie, żeby chociażby takie crudo di Parma, prosciutto crudo di Parma, o matko, a ono się rozpływa w ustach, jest takie kruche i jednocześnie rozpływające się w ustach. Mam tu też parmigiano, oczywiście z octem balsamicznym z Modeny, bo Modena też niedaleko, gdzieś między Bolonią a Parmą się znajduje. Mm. Niesamowite, po prostu wspaniałe produkty, do tego mamy focaccię, jeszcze insalata mista, wszystko bardzo dobre. Adres tej miejscówki Wam podepniemy, bo to taka totalnie lokalna miejscówka, jesteśmy tu jedynymi, jedynymi turystami, a siedzimy tu od około mm, pół godziny, myślę, więc zdecydowanie warto gdzieś tam zboczyć trochę w boczną uliczkę w Parmie i zjeść takie prawdziwe włoskie śniadanie. Może nietypowe, bo Włosi raczej zamawiają tu rogaliki, no ale dla nas to jest też taki podróżniczy experience i możliwość spróbowania i salami, i koppy, i różnych serów, które tutaj są, bo jest i parmigiano oczywiście, musi być, ale jest też i pecorino, i, i inne sery, taleggio chociażby. Naprawdę e, warto sobie taki experience zrobić. No i musieliśmy chwilę przerwy zrobić cięcie, bo po prostu dzwony w, w miasteczkach włoskich kościelne non-stop dzwonią. Po prostu jest dziesiąta trzydzieści, my nie wiemy, dlaczego one dzwonią, a on przez dwie minuty w zasadzie dzwonił. Coś niesamowitego, jak u nas o dwunastej to w święto. No ale wracając do tematu tych wspaniałości parmeńskich, no to w okolicach Parmy, jeżeli bylibyście tu dłużej, możecie wybrać się do fabryki Parmigiano, możecie wybrać się do fabryki prosciutto crudo. No my niestety tylko jedną noc w Parmie tym razem, więc nie mamy tej okazji, ale planujemy zaraz się wybrać na spacer, żeby popatrzeć na lokalne sklepy, które tutaj oferują szeroki wybór serów. Oczywiście to są bardzo znane produkty i w Polsce w każdym nawet supermarkecie dostaniecie je, no ale Włosi mają tak szeroki asortyment, tak szeroki wybór, no że urasta to do rangi sztuki. Nie jest to tylko kwestia jakiegoś tam parmigiano, który akurat w sklepie jest dostępny, czy jakiegoś tam prosciutto crudo, tylko cały szeroki asortyment, z którego sprzedawcy Wam doradzą, czym się różnią poszczególne sery, poszczególne wędliny.
I wtedy możecie dobrać coś idealnego pod swój gust, e, popić to dobrą lampką wina i macie takie poczucie, że to nie jest tylko jedzenie dla zaspokojenia e, potrzeby fizjologicznej, no ale jest to jedzenie e, dla zaspokojenia potrzeby swojej duszy.
Nie wiem jak wy, ale my na pewno podczas zwiedzania, zwłaszcza w lecie, szukamy zawsze takiego miejsca, gdzie można odetchnąć, nacieszyć oczy zielenią i właśnie takim miejscem w Parmie jest Parco Ducale. Park w zasadzie przypałacowy, założony przez rodzinę Farnese, żeby pokazać, że to oni rządzą Parmą, że to oni tu są najważniejsi. Park założony w szesnastym wieku w stylu włoskim, potem w osiemnastym wieku przerobiony przez Bourbonów, którzy, tu, którzy tutaj weszli do Parmy i objęli rządy nad nią. W parku jest fontanna, niestety teraz jest w przebudowie, w renowacji, otoczona normalnie jeziorkiem, niestety teraz woda spuszczona, no ale cóż, takie uroki włoskich wakacji. <laughs> Ale są też różne rzeźby i postumenty, można je oglądać w cieniu pięknych kasztanowców. W parku, jak już wspomniałam, jest pałac, Palazzo Ducale, przepiękna fasada, symetryczne okna, przepiękne miejsce na zdjęcia. Niestety nie można go oglądać, bo w środku stacjonują obecnie karabinieri, ale czytałam, że są tam piękne freski, które można sobie jedynie wyobrazić, patrząc na tę bogatą fasadę. Myślę, że to miejsce jest na pewno warte odwiedzenia, będąc tutaj w Parmie nie tylko w lecie, ale w każdą inną porę roku jest to ulubione miejsce do spacerowania mieszkańców, no ale też i turystów. Jak już zapuścicie się w okolice Parco Ducale i Palazzo Ducale, do tej Parmy za rzeką, to warto odbić troszkę w bok, żeby zobaczyć Ospedale Vecchio, czyli stary szpital zbudowany w połowie trzynastego wieku dla pielgrzymów podróżujących tędy do Rzymu. Przez wiele, wiele wieków był to najważniejszy i jedyny w zasadzie obiekt, który zajmował się tutaj leczeniem okolicznych mieszkańców i właśnie pielgrzymów. Dziś już nie pełni funkcji szpitalnej, ale można go podziwiać z zewnątrz. Ma charakterystyczną taką kolumnadę, bardzo typową dla, dla budynków włoskich z tego okresu, bo z tego okresu, konkretnie z szesnastego wieku, bo wtedy pod panowaniem właśnie rodziny Farnese został przebudowany i możemy go oglądać właśnie w takiej formie, w jakiej wtedy został zaprojektowany.
No i niecałe dwadzieścia cztery godziny w Parmie minęły i pomału wsiadamy w pociąg, już zaraz odjeżdżamy do Bolonii.
No i Parma przy-, przywitała nas bardzo smacznie, nie mogę, nie mogę tego <laughs> pominąć, nie wspomnieć o tym naprawdę.
Nie wspomnieć, dokładnie. I pożegnała, i pożegnała też, dlatego że ostatnie chwile w Parmie też spędziliśmy w bardzo fajnej restauracji, pasti-, pasticcerii w zasadzie, e, dlatego że zjedliśmy makarony, makarony i sałatkę i to restauracja Spaké, jak dobrze pamiętam, w samym centrum, bardzo blisko, bardzo blisko właśnie takiego centrum historycznego Parmy, więc śmiało możecie tam wpaść, jeżeli będziecie mieli mało czasu, bo też dość szybko udało nam się tam zjeść, a bardzo nam na tym zależało, no bo mieliśmy ekstremalnie mało czasu dzisiaj właśnie przed odjazdem naszego pociągu.
Tak. Dobrze. Skusiliśmy się na carbonarę, spróbowaliśmy też cacio e pepe, e, no i sałatki z bakłażanem alla norma, no ale ta carbonara była przepyszna, kremowa, taka serowa, par-, z parmezanem.
No i z akce-, tak, no i z lokalnym akcentem właśnie, bo z Parmigiano Reggiano właśnie czasem się z pecorino, czasem z Parmigiano przygotowuje.
<laughs>
Carbonara nasza była z dodatkiem właśnie Parmigiano Reggiano, a z kolei sałatka alla norma z tym grillowanym czy pieczonym bakłażanem, ciężko stwierdzić, z aceto balsamico di Modena, czyli zakończyliśmy w pięknym tutaj emiliańskim stylu, można powiedzieć, ale pozostajemy w Emilii Romanii, dlatego że zaraz udajemy się do Bolonii, no i Bolonia, no to wciąż Emilia Romania, więc mamy nadzieję, że tam już bardziej mortadelle będziemy smakować.
Dokładnie.
No a w kilku słowach podsumowując e, nasz pobyt w Parmie, no to trzeba by powiedzieć, że miasto bardzo mało zobowiązujące, jeszcze mniej turystyczne niż Piza, chociaż wydawało nam się, że już w Pizie było mniej turystycznie niż we Florencji, no to się okazuje, że Parma totalnie lokalna.
Tak, dosłownie. I jest naprawdę mało turystów, no nie wiem, może to jest specyfika tego okresu, w którym jesteśmy, tych włoskich wakacji, no ale no właśnie, Włochów nie ma, ale turystów w ogóle generalnie nie ma, czuliśmy się w wielu miejscach jedynymi turystami w okolicy.
No ale to Włochów nie ma.
Parma generalnie też okazała warta odwiedzenia, też pełno pałaców, chociaż takich trochę prostszych w formie i trochę skromniejszych niż w Pizie czy we Florencji, ale tak,
Ale to chyba dobrze, to chyba dobrze, dlatego że tutaj skupiacie się, jest pięknym tłem Parma e, dla tych wspaniałych smakołyków, które tutaj możecie kupić, możecie spróbować. Nie odciąga waszej uwagi od restauracyjnego stolika. E, no ta architektura, ponieważ tak jak Zocha mówi, ona jest tutaj skromniejsza, e, jest piękna oczywiście i dalej macie piękne, kolorowe włoskie e, budynki, kamieniczki, pałace.
piękne kościoły. <laughs>
Dokładnie tak, ale nie jest to taki przepych jak chociażby we Florencji, więc zdecydowanie możecie tutaj się konsumpcji oddać, chociaż trzeba też szczerze powiedzieć, że Parma Na jedną noc wydaje się tak optymalnie, dlatego że wydaje mi się, że gdybyśmy mieli tu dłużej zostać, no to wtedy już pewnie byśmy szukali w okolicy, może do fabryki Parmigiano, byśmy się wybrali może do fabryki, fabryki prosciutto crudo, no a tak, żeby tutaj po centrum historycznym Parmy pochodzić, no to jeden dzień zdecydowanie wystarczy, jedna noc w zasadzie, takie półtora dnia powiedzmy.
Wystarczająco.
No to chyba tyle z Parmy.
Tyle.
Myślę, mamy nadzieję, że Was zachęciliśmy, zwłaszcza że pociągi włoskie świetnie jeżdżą, więc możecie spokojnie, na przykład będąc w Bolonii, do Parmy nawet na jedno popołudnie się wybrać i też nie będziecie, myślę, zawiedzeni.
Godzinka drogi.
Dokładnie, a my się już żegnamy. Przypominamy, żebyście subskrybowali nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie.
Zaglądajcie też do nas na Facebooka, na Instagrama i na TikToka. Będziecie na bieżąco z tym, co pysznego jemy i co pięknego oglądamy.
No i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.